Cześć, witajcie. Dzisiaj przed nami premiera najnowszej zdrapki Paradiso z numerem seryjnym 755. Bardzo wysoki numer, prawda? <laughs> Bo mamy 755, a potem w drugiej w kolejności to chyba 737, coś takiego, więc tutaj wypuszczono bardzo wcześnie to Paradiso, chyba trochę później planowaną, no w każdym razie numer 755 już trafia do oferty ostatnio w 8 sierpnia, więc ja tu po raz pierwszy zakupiłem te zdrapki, więc no premiera na kanale. Paradiso. Wcześniej ta zdrapka była pod numerem seryjnym 706, wciąż jest w sprzedaży i ta zdrapka, słuchajcie, to jest taka podchwytliwa zdrapka, co pokazuje chociażby to, co się z nią dzieje pod numerem 706, bo powiem Wam wprost, jak tu sytuacja wygląda, powiedzmy sobie szczerze, tam zdrapek już nie ma w sprzedaży, jest naprawdę końcówka, tam ostatnie 5%, wszystkie te z 706 się wyprzedały, a mimo to z 8 głównych wygranych zostało 5 niewydrapanych i to wskazuje jednoznacznie na to, że po prostu te 5 głównych wygranych, a myślę, że co najmniej 4 są gdzieś w koszu. Tak więc, no mówię, dlatego mówię, że zdrapka podchwytliwa tutaj. Trzeba uważać, żeby takiej zdrapki nie wyrzucić przy drapaniu, bo tutaj wygrywają linie poziome, pionowe i też ukośne. Ta główna wygrana to jest ukośna linia. Pamiętajcie, że 3 różne kontrolne będą przy tych głównych wygranych, przy tych najwyższych wygranych. 3 różne kontrolne tam będą, więc nie sprawdzajcie tych zdrapek tymi samymi kontrolnymi. Lepiej, jak nawet nie chce Wam się już tam ją dokładnie sprawdzać, to zdrapcie choćby kod kreskowy i idźcie do czytnika albo do kolektury i sprawdźcie, czy aby na pewno nie wygraliście. Nie wyrzucajcie tak łatwo tej zdrapki, bo ewidentnie z poprzedniej tutaj serii te zdrapki musiały zostać wyrzucone, bo to jest niemożliwe, żeby 5 z 8 głównych wygranych nie zostało wydrapane, a zdrapki się sprzedały. Dobra, przechodzimy do moich zdrapek. Ja mam dwie zdrapki, więc tak, zasady są takie. 20 symboli u góry, jest sobie 20 symboli. Zdrapujemy po kolei wszystkie i następnie każdy z tych symboli odnalezionych zdrapujemy tutaj w 5 grach. Jest 5 gier.
Zdrapujemy, więc pojawiają nam się one na biało i teraz szukamy linii, jak mówiłem, poziomej, pionowej albo ukośnej. Każda z linii oznacza inną wygraną. No i mamy, jak mówię, 5 gier. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Więc na przykład w piątej grze trzeba aż 5 symboli znaleźć w linii, bo to jest gra aż 5 na 5. No. Patrzcie, ile stopni wygranych. 20 stopni wygranych. Mnóstwo stopni wygranych. I od stopnia pewnie szóstego, od tego 1000 złotych, 3 różne litery kontrolne. Pamiętajcie o tym. Do 1000 będą 3 takie same litery kontrolne i można te wygrane dodatkowo weryfikować, choćby na multipasko, gdzie możecie sprawdzić, jakie litery kontrolne powinny się pojawić przy jakiej wygranej. Słuchajcie, więc 20 symboli, mnóstwo drapania. Ja już naddrapałem w obydwu tych Paradiso 17 symboli. Zostawiłem sobie 3 ostatnie symbole, żeby was tu nie zanudzić. Dobra, jedna też padła tu główna wygrana już w tej nowej Paradiso. Skan tej głównej wygranej pokażę na końcu filmu. Jakie tu mamy te symbole? Zaczynamy od płetw. No są tutaj jakieś płetwy. I tyle. No ja tu więcej płetw nie widzę. No więc kolejny symbol. Deska. Taka niebieska, ona tu będzie deska. Jest tu. Jest i tu. No więcej nie ma. I ostatni symbol w takim razie. Patrzymy na ostatni symbol. Co to będzie? Czy będzie jakaś wygrana? Fala. Więc tutaj jest fala. Nie mamy linii. Tutaj jest fala. Nie mamy linii. Nie wiem, może coś opuściłem. W każdym razie sprawdźmy litery kontrolne i to będzie najpewniejsze. Nie mamy wygranej, więc tak. Dla pewności można jeszcze sprawdzić. Widzowie na pewno mnie tu zweryfikują, czy coś opuściłem, ale wygląda na to, że nic tu nie ma, żadnej wygranej w tej zdrapce. Dobra. No to druga zdrapka. Znowu 3 pola brakujące. To jest wodolot.
No i są tu wodoloty, już widzę. Jest jeden, tu jest drugi. Więcej nie ma. Są jakieś statki, ale wodolotów to tu więcej nie widać. Drugie pole to żółw. Więc jest tutaj żółwik. Patrzcie, jesteśmy blisko 200 tysięcy. Zostało tylko palma. Jak będzie palma, będzie 200 tysięcy. Nie spodziewałbym się. A żółwi chyba nie opuściłem. Drapię powoli, bo mam czas, tylko 3 symbole. Dobra, ostatni symbol. No i to są lody. Tu są lody. No i co, więcej lodów nie ma? Czyżby to oznaczało, że druga zdrapka też jest przegrywająca? Chyba tak. Ja tu nie widzę nic. Przegrywamy. Pokażcie mi te kontrolne jeszcze. Tak. 3 różne, co wskazuje, że raczej przegrałem. No chyba, że wygrałem bardzo dużo, ale nic na to nie wskazuje. Raczej nic tu nie opuściłem. Zobaczmy sobie jeszcze skan tej głównej wygranej, o której wspominałem. Więc patrzcie, 8 sierpnia była premiera. No i jedna główna wygrana znikła. Tu widzicie różne litery kontrolne dla poszczególnych wygranych, więc można sobie to sprawdzić zawsze. I mamy Wrocław, 14 sierpnia, Wrocław. No i zobaczcie tą linię. Za 200, patrzcie, 200 tysięcy zawsze jest w tym rogu i po ukosie, po przekątnej wszystkie symbole odnalezione i jest 200 tysięcy. Tak to wyglądało. I to by było na tyle. To by było na tyle, więc dzisiaj znowu pechowa premiera, nic tu specjalnie się nie udało, ale pokazałem Wam, jak wygląda ta nowa zdrapka. Dużo też nie straciłem, bo 20 zł, więcej zdrapek nie kupowałem, bo po prostu, tak jak mówię, to jest duża, ciężka praca, <laughs> taką zdrapkę sprawdzić, jest dużo tego drapania i ja wolę jakieś szybkie zdrapki. Dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć.